Na poziomie kultury nie może być jakby takiego, nie może być dysonansu. Przecież wiemy i na przykład też o Dostojewskim, jakie on miał poczucie, jakie on miał poglądy na temat nas, Polaków, jak nas traktował. To nie ma najmniejszego znaczenia, przynajmniej dla mnie, bo mam do czynienia z literaturą, która jest ponad to wszystko i opisuje każdy rodzaj mechanizmu, czy to by się działo, nie wiem, w Ameryce Południowej, ta sytuacja biesów, czy gdzie indziej. Oczywiście ona jest słowiańsko najbardziej osadzona, to jest oczywiste, ale to jest zrozumiałe dla wszystkich.
Ja rozumiem, że to teraz może być wybuchowa mieszanka, ale nie jest. Sztuka jest ponad podziałami i wydaje mi się, że w tym miejscu i w tym momencie to po prostu działa.
No przecież to jest fantastyczny moment, bo tam się dzieją różne dziwne rzeczy. Oczywiście mają kłopoty, my staramy się im pomóc, jak możemy, ale głównie ich wspieramy moralnie przecież. I oni przyjeżdżają tutaj, więc ukraińscy artyści przyjeżdżają do polskich artystów, żeby nie zmawiać się przeciwko ruskim, tylko wręcz przeciwnie, prawda? Żeby pokazać, jak kultura rosyjska jest wspaniała, uniwersalna, jakie niesie treści dla nas wszystkich ważne tutaj w Europie, na Zachodzie.